Słyszeli Państwo tutaj, jak były KDS-ki na scenie, o skali tego przedsięwzięcia, jakim jest Związek Dużych Rodzin, który działa już w tej chwili w całym kraju, w ponad 100 kołach. I teraz my tak sobie siedzimy, słuchamy, jakie to wielkie przedsięwzięcie. Natomiast gdzieś był zawsze ten początek. Gdzieś był ten początek i teraz na scenę, tradycyjnie już jak na każdym zjeździe, zapraszamy naszą matkę, założycielkę, współzałożycielkę, przewodniczącą Rady Krajowej Związku Dużych Rodzin, Joannę Krupską.
Bardzo serdecznie wszystkich Was witamy. Ogromnie się cieszę, że Was widzę. Znowu po raz 13 witam z tej sceny członków zjazdu. Brawo dla Was. Cudownie, że jesteście.
Ja też chciałabym w swoim imieniu, w imieniu całego zarządu powitać wszystkie rodziny, które nas zaszczyciły na naszym święcie. Cieszę się, że jesteście z nami, że macie odwagę budować piękne rodziny.
Moi ostomili, bardzo się cieszymy, że to się udało, żeście tu są. Nie było dużo zastanowienia, bo tak, burmistrz się wpisuje, mając czwóreczkę, tak, dzieci i rozumie duże rodziny. Zaś moi rodzice mieli siódemkę, mnie najstarszego i też wiem, jak to jest. Nieważne jakie są czasy, czy łatwiejsze, czy trudniejsze, to jest zawsze wyrzeczenie rodziców. Także moi kochani, trzeba większą miskę, trzeba większy stół i tak dalej, i większą kiesonkę, i większe serce. Także Bóg zapłać, że się tu przyjechali. A my razem z burmistrzem chcieli też was przywitać, pokazując taką rodzinę naszą góralską, pytamy Jasia i Zosię Stanuchówku nam z dzieciami. To jest taka tradycyjna góralska rodzina, w której i gazduje, pracuje ciężko, ale też pielęgnuje naszą góralską tradycję, co zaraz uwidzicie. Moi kochani, chodźcie się pokazać.
Witamy rodzinę. To może jeszcze ja dwa słowa. Szanowni Państwo, trudno mówić po takich przedmówcach, no bo ja zawsze myślałem, że mam dużo dzieci, a się okazuje, że mam tylko czwórkę. <laughs> Bo przecież i siódemka, i jedenastka i tak dalej, więc no podziwiam Państwa, ale też w pełni rozumiem ten trud. Jestem bardzo dumny z tego, że jesteśmy tutaj właśnie pod Tatrami, że jesteśmy w Zakopanem, że ten 13. zjazd dużych rodzin odbywa się właśnie u nas, tutaj na Podhalu, gdzie rodzina naprawdę jest bardzo cenna, jest dla nas największą wartością.
Wiecie, że my tutaj żyjemy tradycyjnie, cenimy sobie kulturę, tradycję, cenimy sobie rodzinę i dlatego cieszę się, że właśnie u nas Rodzina Górą. Witam serdecznie wszystkich.
I moi kochani, jak jest większa rodzina, to może być od razu drużyna piłkarska, a w tym przypadku prawie zespół. Zosiu, powiedz parę słów o was.
Do drużyny piłkarskiej to nam brakuje troszkę. Jeszcze musielibymy coś pokombinować, moi kochani, ale zespół, tak? Syćkamy są w zespole regionalnym imieniem Klimka Bachledy. No i cieszymy się, że możemy dziś tu tok z wami być. Wielki Bóg zapłać, co nos gazdowie miasta i starostwa napytali, że możemy tu tok, że mogliśmy do was tok przyjechać. Moi kochani, chyba tłumaczyć dużo nie trzeba, ani godać, ani opowiadać. Rodzina to jest nopierso i nowoźniejszo komórka w każdym społeczeństwie. Na jakimkolwiek kontynencie to siedzi, w jakimkolwiek państwie, jakikolwiek ma kolor skóry, to rodzina zawsze jest nowoźniejsza. No i właściwie to już Pan Bóg stworzył świat, a potem niewiastę i mężczyznę, co by utworzyli właśnie tą nopiersą rodzinę. No a jak rodzina, to też i dzieci. My ich mamy piątkę, jednej nam dziś chybio, bo jest w Krakowie na egzaminach, ale przepraszamy za to bardzo serdecznie. No a dzieci to chyba też nie trzeba dużo tłumaczyć żadnej rodzinie i to tym bardziej wielodzietnej, że to przecie nopiersy, nowoźniejszy i chyba nobardziej długotrwały skarb dla rodziców. Także, moi kochani, witamy was bardzo serdecznie w Zakopanem, kany na co dzień króluje nam Giewont. Witajcie u nas, cieszymy się, że możemy być tu z wami.
Dla wszystkich przyjezdnych przetłumaczę, że mówiła pani, że rodzina jest ogólnie w porządku. Także, drodzy Państwo, a teraz ten uroczysty moment otwarcia zjazdu dużych rodzin. Poprosimy o wstęgę i naszych gospodarzy, dzięki którym możemy tutaj w takich pięknych okolicznościach przyrody przebywać. Naszą rodzinę zjazdową poprosimy. Tak. Teraz od razu, tak? Dobrze, jeszcze potrzebujemy nożyczki, żeby skutecznie przeciąć. Panowie, rozumiem, że jesteśmy gotowi z oprawą muzyczną tego wielkiego wydarzenia. 5, 4, 3, 2, 1, 0!
Zjazd Dużych Rodzin
uważamy za otwarty.
Dziękujemy bardzo, dziękujemy naszym gospodarzom i poprosimy rodzinę zjazdową, która jest gotowa przywitać nas muzycznie na tym wielkim wydarzeniu. Poprosimy o zaprezentowanie kultury góralskiej dla naszych gości. Dziękujemy.
Czy bo chcecie, ludzie, czy to nie pasuje, kiedy se braciszek ze siostrą tańcuje.
Wielki Bóg zapłać, moi kochani. Dziękujemy jeszcze Bartkowi, że dziś dołączył do naszej rodziny. Bardzo dziękujemy. Bawcie się dobrze.
Bardzo serdecznie dziękuję za tak miłe przywitanie i za przypomnienie ważnego momentu także dla mnie, jakim było wprowadzenie Karty Dużej Rodziny. Mogę Państwu powiedzieć, że dzisiaj z niej korzystają <laughs> także już moje dzieci, czy rodziny moich dzieci. Widać, że to był dobry pomysł. Trzeba szukać dalszych dobrych pomysłów, dlatego że przeglądałem tutaj tą broszurę, jest tam wymieniony cały szereg sensownych i pożytecznych projektów, pomysłów, rozwiązań ustawowych, które służą polskiej rodzinie, które służą, pomagając w wychowaniu dzieci, w utrzymaniu rodziny. I to już samo w sobie cieszy. I to już samo w sobie może być źródłem satysfakcji. Ale proszę Państwa, Muszę to powiedzieć. Mimo tych wszystkich korzystnych rozwiązań w Polsce kryzys demograficzny się pogłębia, czyli rodzi się coraz mniej dzieci. To nie jest tylko problem Polski, to jest problem bardzo szeroki, nawet nie tylko Europy. Jadę w najbliższym czasie do Korei Południowej, bo oni myślą, że my Polacy znaleźliśmy jakieś rozwiązanie i chcą się zapoznać z polskim systemem, bo te też mają identyczne problemy. Zastanawiałem się, co można zrobić jeszcze, aby z tego niesłychanie trudnego dla całego narodu, dla całego państwa, z tej trudnej sytuacji, jakim jest perspektywa, że będzie nas kilkanaście milionów i to jeszcze ludzi starych, przede wszystkim mało będzie ludzi w wieku produkcyjnym. Co można zrobić jeszcze? Jedyna rzecz, która mi przychodzi do głowy, to jeszcze spróbować sięgnąć po wzorzec francuski, który też zdaje się już dzisiaj nie daje takich efektów, jak dawał jeszcze parę lat temu, ale dawał. To był system wspólnego opodatkowania się rodziców i dzieci. To daje impuls szczególnie tym, którzy z trudem, ale jednak skutecznie dźwigają ciężar odpowiedzialności za swoje życie, za życie swojej rodziny, dzieci na własnych plecach. Bo to im wtedy się pomaga, jeżeli w systemie podatkowym korzystają z pewnej preferencji poprzez dzielenie się wielkością czy tej ulgi z dziećmi. Ale nie ma co się czarować, proszę Państwa. Najważniejsza rzecz, którą jest bardzo trudno zrobić i jedyna w moim przekonaniu, która może otwierać szansę na przełamanie kryzysu demograficznego, to jest jednak praca nad modelem społecznym. To jest praca nad wzorcami społecznymi związanymi z rodziną. To jest dramat, ale się utrwala nie tylko w Polsce, ale w wielu krajach. Model rodziny jest jednym dzieckiem albo w ogóle bez żadnego dziecka. To jest dramat, w którym trzeba jednak próbować się zmierzyć. I państwo jako organizacja skupiająca duże rodziny możecie być takim zbiorowym wzorcem. Myślę, że nad wzorcami społecznymi nie da się pracować tak jak nad każdą inną kwestią, ale to jest wielkie wyzwanie dla wszystkich środowisk, to jest wielkie wyzwanie dla mediów, to jest wielkie wyzwanie dla środowisk, które mają wpływ także na decyzje władzy.
Wydaje mi się, że właśnie organizacja dużych rodzin może być takim dobrym przykładem dla wszystkich. I tego Państwu życzę. A na koniec chcę powiedzieć, że słuchałem z pewną zazdrością, jak tu pani opowiadała o tym, że 5 dzieci, każde z kim innym, a szóste w ogóle nie wiadomo z kim, to trochę zazdrość mnie brała. No trochę <laughs> zazdrość mnie brała. Żałuję, że nie mieszkałem na Podhalu. <laughs> A na koniec powiem, że zazdrościłem podwójnie, bo mam własne takie wspomnienie. Kiedyś z piątką dzieci wychodziłem na spacer w Warszawie. No państwo wiecie doskonale, jak to jest z dziećmi. Jedno za rękę, drugie w wózku najmłodsze, trzecie na rowerku, a tam dwójka biega dookoła, się leje, szarpie i tak dalej. No ja idę, taki lekko oszalały młody ojciec do parku i widzę, że z naprzeciwka idzie jakiś jegomość i tak widać, że liczy te dzieci, a one biegają, więc trudno policzyć. Tak widać, że facet zdenerwowany i w końcu prosto przez ulicę wali do mnie i podchodzi i mówi: panie, to wszystko pana? A ja taki dumny mówię: wszystko moje. A on mówi: panie, ale nie od jednej matki. I co ja mogłem powiedzieć?
Panie prezydencie, możemy powiedzieć, że my naprawdę się staramy, żeby tą krzywą demograficzną troszkę podnieść, także.
No proszę, proszę, proszę bardzo. <laughs>